Hejka, cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejna z moich zabawek, nazwijmy to. Pewnie wielu z Was już się domyśla, co to może być. Słuchajcie, co tu dużo mówić. Nietypowy zestawik, bo pewnie wielu z Was nie dostrzega ładowarki. Ładowarka jest tutaj. Do rzeczy, moi drodzy. Bosch GSR 12-2. Tak, wiem, nie ma naklejek, bo obudowa została zmieniona na nową, ponieważ była przy włączniku z dwóch stron uszkodzona. Bateryjka. Pewnie wielu z Was już się domyśla, jaki tu pakiet siedzi. Bateryjka bardzo lekka. Pakiet 3S2P na ogniwach, które widzieliście, VTC 5A. BMS 60-amperowy, czyli takie jeszcze zapasik lekki jest dla tych ogniw. Gniazdko DC do ładowania tutaj musiałem troszkę ściąć i szlifnąć pilniczkiem, dlatego że no, nie do każdego narzędzia to tak ładnie wchodzi, między innymi do tego. Delikatnie tutaj wadziło o obudowę. Teraz wszystko ładnie wchodzi, się wszystko ładnie schodzi. Bateria jest aktualnie załadowana do pełna. Jest to bezudarowa, dwubiegowa wiertarko-wkrętarka. Dwa biegi, tak jak wspomniałem. Kupiłem ją za grosze. Aż wstyd mówić za ile i Wam nie powiem za ile z tego też powodu. Była sprawna, oczywiście tylko ta obudowa pęknięta. Obudowę wymieniłem na nową. Bateryjki dwie przyszły w takich obudowach. Tu było ogniwa Nicedeki, tak, Nicedeki. Zastąpione zostały litówkami, tak jak Wam wspomniałem, ale pamiętacie pewnie z poprzedniego filmu, że miałem baterię w rozsypce, nazwijmy to. To jest ta bateria. Jak widać, nie przerobiono w żaden sposób. Ciężki akumulator ogólnie. 2 lub 2,6 Ah, z czego zostało nawet mniej, jak tu jest napisane. Dlatego, moi drodzy, ten akumulator też sobie przerobię właśnie pod ten zestaw. Właśnie się testuję tam na parapecie ogniwo jedno z trzech, które mam do sprawdzenia. VTC 5. Ale zrobię pakiet 2P.
Więc będzie tych amperogodzin około 4,5-5 nawet. Także tu mam sprawdzone ogniwa VTC 5A i ta bateria ma w granicach 4 amperogodzin aktualnie. Ja powiem Wam szczerze, na tej baterii byłem w stanie zrobić 4 otwory w cegle. Znaczy 2 w cegle i 2 w wylewce w piwnicy. Bez ładowania. Fakt faktem zaczynałem z małych wierteł, ale już później szły grube wiertła, takie jak szóstka, ósemka. Oczywiście na miarę możliwości takiego sprzętu. I powiem Wam tak, ja tej baterii nawet do połowy nie zjechałem. Oczywiście drobne prace w domu, jeszcze miałem tam jakieś, znaczy, no, nie można tego nazwać pracą, takie domowe robótki nazwijmy to. I ta bateria została rozładowana do około 10 V, gdzie odcięcie jest na 9, bo tu są trzy ogniwa połączone równolegle i drugi rząd tak samo równolegle i spięty po prostu skrajnymi biegunami. Ja Wam tłumaczyłem jakiś czas temu, jak łączyć ogniwa litowo-jonowe do przeróbki wkrętarek, na przykładzie ogniw laptopowych. Oho. Wybaczcie, ale zapomniałem zamknąć drzwi i kotka się wbiła do mnie. <laughs> Trudno będzie łazić po pokoju. No, na czym to ja skończyłem? Na przeróbce. Ale widać, muszę chyba zrobić taki dokładniejszy film na ten temat i pokazać Wam, jak po prostu zrobić taki pakiet. Możliwe, że nawet na przykładzie tej bateryjki, jak ją będę przerabiał. Nie wiem jeszcze, kiedy to będzie, ale postaram się w przeciągu miesiąca nagrać taki film. No, właśnie. Postaram się w przeciągu miesiąca nagrać taki film. I no, to Wam pokażę wtedy już z montażem BMS-a, jak przerobić taką wkrętarkę na litowo-jonowe ogniwa. No już kot ucieka ode mnie. Hehehe. Na szczęście nie otworzył na oścież drzwi, tak jak poprzednio. Mniejsza większość. Co tu jeszcze się wala po walizce? Tą bateryjkę sobie odłożę od razu na bok, żeby ich nie pomylić. Oczywiście ładowarka, o której Wam wspominałem. Zwykła ładowarka 12,6 V, 1000 mA, z czego ona realnie daje około 800 mA.
Niby made in China, ale no działa. Taka ładowarka to jest koszt w granicach 20-25 zł. Także to, uwierzcie mi, nie jest wydatek, a jak mamy ogniwa jakieś lepsze, takie ze średniej półki, no bo powiedzmy sobie szczerze, nikt nie będzie pchał 40T do takich bateryjek, bo to już jest przerost formy nad treścią i zbyt duże koszta. Ale załóżmy, że chcielibyśmy zrobić po taniości taką bateryjkę, to ogniwa można sobie pozyskać z jakichś starych baterii od odkurzaczy. Widziałem nawet, że ludzie sprzedają takie baterie, w których jest poblokowany BMS, a ogniwa to VTC 6 na przykład. Czy jak z jakichś innych akumulatorów z elektronarzędzi, oczywiście uprzednio je testując, tak? A jeżeli chcecie wiedzieć, jak ja testuję, to ja po prostu mam ładowarkę LiitoKali czterokanałową z funkcją powerbanka. Podpinam wiatraczek taki najtańszy na USB. Wiem, ile tu pobiera mniej więcej prądu z takiego ogniwa, bo 0,7 ampera, plus minus te druga cyfra po przecinku to będzie 1, czyli tam te 10 mA w tą czy w tą. Także uwierzcie mi, że to no, dobry sposób na testowanie ogniw, może długo trwało oczywiście, ale no ja tak testuję ogniwa i elegancko wszystko się spisuje od dłuższego czasu. Także no co tu jeszcze się wala? Bity jakieś, miksik takich bitów różnych, chińskich i lepszych. Fazownik taki najtańszy, najbardziej badziewiasty, prawdę powiedziawszy mam gdzieś drugi, chyba w walizce od Metabo i on lepszy jest o niebo od tego. To jest Erbauera bodajże i szczerze go nie polecam, chyba że do metalu. To jeszcze do metalu to jeszcze pół biedy, ale do drewna absolutnie. Jakieś dodatkowe bity, których nie mam tam w karabinczyku, czy jak tam się zwie. Przedłużka oczywiście zwykła, magnetyczna przedłużka, byleby było. Bity jeszcze dwa. To jest Lux PH1, Lux Tools prawdopodobnie, aczkolwiek nie mam stuprocentowej pewności, też z Metabo. I Irwin T25, czy Irwin T25 do konfirmatów na jakieś tam demontaże starych mebli. No. Co Wam miałem powiedzieć? Wkrętarka na tej baterii ma dużo więcej mocy. Dlatego, że no tak jak mówiłem, to jest 4 Ah około, ale tu już nie o to chodzi. Ogniwa nichomkowe czy nicedekowe, czyli niklowo-metalowo-wodorkowe lub niklowo-kadmowe, to już jest przeżytek moim zdaniem. I o tyle fajnie, jak się ma Dwie baterie, nawet trzy baterie czasami są potrzebne starego typu. To ja Wam pokazuję na przykładzie już przerobionej. To często gęsto nawet trzy baterie nie dadzą rady przy no, takiej robótce, nazwijmy to drobnej, w piwnicy. Powiem Wam szczerze, ostro ciurałem tą wkrętarkę w piwnicy. Ani silnik się nie spalił, ani BMS nie wystrzelił. Nic po prostu się nie stało. Aczkolwiek zaraz Wam pokażę tego BMS-a, bo mam tutaj go na półeczce gdzieś. O właśnie. Jeden taki szkopuł, który się okazał podczas montażu. On odcinał ogólnie zabezpieczenie prądowe, odcinało narzędzie przy kilku amperach, gdzie on jest 60-amperowy. Jak je pominąć? Rezystor 10 kOhm lutujemy tutaj w to miejsce i do discharge plus. Istotne do discharge, nie do charge. Bo ładowanie zostawiamy bez żadnych obejść. To jest po prostu wyłączenie nadprądówki, które tutaj jest. Teraz możliwe, że mojego kota zobaczycie, albo i nie. Podpinamy oczywiście analogicznie z minus do 0 V. Pierwsza cela, czy tam pierwszy rząd lub pierwsze ogniwo, drugie i trzecie. To jest akurat BMS 3S, 60-amperowy. Analogicznie to się ma do 4 i 5S, a także do 6 i 7S. No, także słuchajcie, pomalutku będziemy kończyć. Postaram się Wam nagrać, tak jak mówiłem, ten film odnośnie przeróbki drugiej baterii. Nie wiem, zabijcie mi ćwieka, kiedy to będzie, ale no postaram się jak najszybciej, a jak nie, to Was będę po prostu w najbliższych filmach informował, kiedy Wam zrobię taki film. I tyle. I powiem Wam więcej. Ja szczerze się długo wahałem, czy robić drugą baterię. Bo jedna jest dla mnie wystarczająca, ale żeby mieć jakąkolwiek pewność, że mi nie braknie energii w tej, bo ona bardzo długo się ładuje. Ona się ładuje 5 lub 6 godzin do pełna. Od takiego poziomu, co ja ładowałem, a od kompletnego zera, no to nawet 6,5-7 godziny. Także to jest długo. Także lepiej wolę mieć po prostu dwie baterie przerobione w tej walizce. Czyli jedna, no, załóżmy sobie w narzędziu, tak jak teraz ją sobie nawet wsadzę.
Jedna załóżmy siedzi w narzędziu, druga tutaj z boku czeka, aż ta się pierwsza rozładuje. Co warto też nadmienić, tych starych baterii, to już wezmę nieprzerobioną, tych starych baterii nie wolno było z reguły tych nicedekowych, bo tak jak Wam wspominałem ostatnio, nichemkowych, to nie jestem pewny, ale ogólnie to się tyczy tych starych baterii niklowo-kadmowych. Nie było można doładowywać sobie w trakcie pracy, czyli na przykład mamy połowę baterii, już czujemy, że brakuje jej mocy, to nie włożymy do ładowarki, tak? Bo ileś tam ładowań i ona zapamięta tą pojemność jako końcową i będzie się ładować tylko do tego progu. Dlatego ja właśnie chcę sobie przerobić tą wkrętarkę, biorąc poprawkę, że ona jest w pięknym stanie wizualnym i przyjmijmy w dobrym stanie technicznym. No to chcę sobie przerobić też drugą bateryjkę. Dlatego. No i co? Kończę pomalutku ten mój wywód. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania kanału. Zapraszam również do oglądania kolejnych odcinków. Wyczekujcie też odcinka odnośnie przeróbki baterii. Od razu mówię, będzie lutowane, nie zgrzewane, bo zgrzewarki się nie dorobiłem i raczej się nigdy nie dorobię. No. Także co? Trzymajcie się. Bajo jajo i do następnego. Trzymajcie się. Cześć, hej.